I witam w następnym odcinku. Nie spodziewaliście się pewnie, że tak szybko.
Come on!
Okay.
No, sam tego nie przesuniesz, no to... Co, w tą stronę? A.
It's too heavy for you. Let me give you a hand.
No proszę, jak ładnie razem popychali yy, jakąś wielką... Nie, nie, nie skrzynię, tylko... Mm. A, wyleciało mi z głowy. Kontener, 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 kontener. E, co ja robię właściwie? Kurde. Co ja robię? A, bieremy. Ja to biorę.
Hey.
Proszę bardzo. Tylko nie strzelaj do mnie. Raczej w plecy. Możesz odejść, kobieto. No weź sobie, weź sobie. Oczywiście bierze najsłabszą broń, jak zawsze. O nie. O nie. Tylko nie mówcie mi, że już boss. Przez duże S. <clears throat> No tak, boss. O, po pijaku się prowadzi. Tak, jasne, po imprezie. No, niezła była. Haha. Oj, tu będzie mordęga. Już to widzę. To będzie ten mm, zmutowany Batman.
To jest jakiś nietoperz połączony, nie wiem, z owadem jakimś, bo ma jakiś dziwny odwłok. Mam nadzieję, że uda mi się go pokonać za pierwszym razem, w co wątpię.
I don't know what that thing is, but I'm sure Irving is responsible.
Kurde, nie wiem co jej dać.
I owe you one.
No kurde. Wow, spadam stąd. No Shiva, posuń się ty. Ślamazaro. Przydałoby się, żeby on wszedł w to. Kurde.
He's trapped between us. Out to the rear.
Dobra, gdzie on jest? No, Chris. Chris, ty idiota.
Come on! Okay. Come on! Okay.
O jasny gwint. O mapę to znowu mi gdzieś wcięło. Uciekamy, uciekamy.
This thing won't stop moving.
Dobra.
What can we do to slow it down?
Króciutko. Nie we mnie, Shiva, ty. Noś. O ludzie, co za idiotka. Chyba będę musiał użyć zdrowia.
No Shiva, chodź tu. Głupio obrywa. Szybko, Chris. No wdepnij, wdepnij w to. No co za... Chodź tu, Shiva. Dobra. Trzeba walić w niego, znaczy w niego, w ten odwłok, który ma odsłonięty. Jezu, Shiva, no przestań we mnie walić, durniu ty. Boże. Wiecie co, do tej pory grałem w Residenta, piątkę. I jeszcze ani razu Shiva czegoś mi takiego nie zrobiła. Jakaś, ona jest jakaś walnięta. Co to jest, bomba? E.
Take it. Roger. Come on. Okay. Take it. Okay.
Shiva, chodź tu. O, on sobie teraz lata chyba. Spadaj, śmieciu. Uciekamy, uciekamy. O, świetnie. Shiva jest bardzo inteligentna. Tak jak widzimy. E, nie komentujcie tego. Obrywa. Durnowato. Co to jest?
You grab it.
Pokaż ten odwłok.
Ło! Ale fuks. Prędzej mi tutaj Shiva zginie niż ja.
You grab it.
Kurczę, gdzie są kolejne bombki? Czy już wszystkie wykorzystałem? Wow, wow. Uciekamy, uciekamy. <clears throat> Hmm, jakby tu wziąć tego drania? Mam nadzieję, że mnie nie załatwi. Ała. No pięknie, a Shiva...
Come on!
Chodź tu, Shiva. Idiotko. Zdrowie sobie weźmiesz, jak nie zginiesz przy okazji.
Come on!
No chodź tu.
Come on! Come on!
Co prawda niewiele jej to dało. Ale lepszy ryc niż nic. A ludzie. Hmm, jak go to pokonać? Kurde. W odpowiednim momencie. Aj, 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 aj. Aj. Aj, Chris. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie ma co tak wojować zbytnio. I tak zaraz amunicja, wow, się skończy. Kurde, no.
Wow, wow, wow. Chris się sam obronił. Nawet nic nie przyciskałem. Uff. Znowu atak z powietrza. Chris, weź coś mocniejszego. Ale teraz spieprzaj. Chodź, Shiva, chodź. Nie strzelaj tam tymi ślepakami. Ło, kurde. Odwróć się. Aj, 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 aj. O, Shiva ma już pusto. Standard u niej. Dobra, wiecie co? <clears throat> Spotkamy się w kolejnym odcinku yy, i zobaczymy, czy uda mi się pokonać wielkiego bossa. Także na razie.